Dzień dobry, gdzie jesteśmy?
A Pabianice.
Na dworcu, na dworcu w Pabianicach. Zapraszamy.
Słyszysz mnie? Jedzie coś?
No, słychać, że coś jedzie. Coś zatrąbiło, prawda? Jedzie.
Tak.
Widzisz?
Tak! Co robi?
Bo dzisiaj jesteśmy całą ekipą. Tymon i Amelka.
Jedzie tu.
Machasz już?
Tak.
Jeszcze za wcześnie. Oj, tu nam panie wyszły, zasłaniają. Jedzie.
Gdzie jedzie? Co to jest?
No, czytałem, ale nie pamiętam. Co to było?
Film.
Co to było?
Film.
Zaraz na nim przeczytamy, co, dokąd on jedzie. Warszawa Gdańska, no tak. Przypomniało mi się. I przyjechał.
Ja
No, Misiek.
Jeszcze raz.
Misiek.
Jeszcze raz.
<laughs> Mówię Misiek. Nie tańczymy. Zobacz, jakie ma wycieraczki. Widzieliście? Jak wycieraczki mu czyszczą. Wycierają okienka? No. Kropi deszczyk trochę, no nie?
Tak.
Tak.
Zacierają zastawowy.
Słucham, synku?
Zacierają zastawy.
No, tak wycierają. A pamiętasz, jak byliśmy w Biorkę i trzeba było ręcznie wycierać?
Tak.
<laughs> Tak machasz bardzo, Mela?
Tak.
No to chodź tutaj, żeby cię pan widział, jak machasz. Chodźcie, tu sobie staniemy.
To widzę zielone światełko, będzie ruszał.
Dobrze wypatrzyłeś, ma już zielone światełko. Gwizdek. Dobra. A my, Melon, stoimy tutaj? Dobra. No, będzie zaraz. Gdzie ty tam poszedłeś tak daleko? Aha, nie bój się.
No i co, rusza czy nie rusza? Coś jest jakieś...
Nie, nie.
Nie, nie. Rusza, jedzie. No i możemy machać teraz. A Miszka nie po kamerze. No i pojechał. <gasps> Zatrąbił. No i zatrąbił.
Papa.
Papa. Papa.
Tam, tam nie poje, tam na Sejs lub nie pojechaliśmy. Pojedziemy na niego?
Na tamten przejazd?
Tak.
No może kiedyś pojedziemy. No dobra, to co, czekamy na następny?
To może... Tak.
Dobra. Dzień dobry. Gdzie dzisiaj jesteśmy?
Koluska.
Jakich koluszkach, gościu?
Pabianica.
<laughs> W Pabianicach. Czemu powiedziałeś w koluszkach?
To są koluski.
<laughs> A tam jedzie właśnie pociąg Ł K A chyba. O, miał takie długie światełka, teraz zmienił na, na krótkie jakieś.
Jest to coś innego.
O, ale słychać na torach.
To...
Tak, Ł K.
O, ma zielone światło.
Ma już zielone światło. Jakieś malowanie? Nie, bez malowania dzisiaj.
Chciałam spotkać Warsyca.
Słucham?
Chciałam spotkać Warsyca.
No, ja bym chciał spotkać Warszycę. I gwizdeczek będzie ruszał. I pojechał. Co mówimy na koniec?
Do następnego.
Do na następnego.